Kolana podbródek, język przedni uśmiechem trochę
I joga na dachu opery.
a dłonie podnieść do góry. Rozluźnić aparat mowy. Przymknij powieki. Twoje łydki, uda, biodra są zrelaksowane. Twoje plecy, łydki, uda, biodra odczuwają relaks. Twoja miednica, brzuch, klatka piersiowa są zrelaksowane. Weź teraz do przestrzeni głębszy wdech. Twoja miednica, brzuch, klatka piersiowa odczuwają relaks. Twoje palce u dłoni, przedramiona, barki, ramiona są zrelaksowane. Twoje dłonie, przedramiona, ramiona, barki odczuwają relaks, zasługują na relaks. Twoja żuchwa, podbródek, usta, nos, czoło są zrelaksowane. Twój podbródek, usta, nos, cała Twoja twarz, cała głowa odczuwają relaks. Głęboki wdech, Długi wydech. Całkiem ciało. Bez stresu. Poruszaj delikatnie palcami stóp, palcami dłoni. Przechlop głowę z lewej strony na prawą.
We aren't all polarity forever. Mind the judgment
Przeciągnij się, jeśli potrzebujesz.
and do
Może jest jakiś ruch, który właśnie potrzebujesz zrobić, to to jest dobry moment.
things.
I powoli się przekręć na swój prawy bok ciała.
It's really time for you to see through the absurdity of your own predicament. You aren't who you thought you were.
I jesteś gotów, gotowa.
Right now,
Usiądź przede mną w siadzie skrzyżnym, przedłużając jeszcze tę chwilę relaksu, przymknij powieki, odłóż dłonie na swoich kolanach.
the real work you have to do is in the privacy of your own heart. All of the external forms are lovely. The real work
Przypomnij sobie intencję, z jaką zaczynałeś, zaczynałaś tę praktykę. Weź głęboki wdech. Zrób długi, oczyszczający wydech. Poczuj, jak się czujesz. Zostań w tej pozycji lub jeśli chcesz, złącz dłonie na wysokości klatki piersiowej. Podziękuj sobie za tę praktykę, za ten czas, za zrozumienie,
If you're quiet when you meditate, if you truly open your heart,
za chwilę dla siebie.
open your heart,
Ja Wam bardzo dziękuję.
quiet alone
I życzę Wam miłej
you open
niedzieli i też naszego dnia.
you start to love that which you can love and just to respect. You love a tree, you love a river, you love a flower, you love a cat, you love a bird.
Za tydzień się spotykamy, ale nie ze mną, ale z równie wspaniałą i cudowną Asią, którą mogliście poznać w ubiegłym roku.
You go deeper and deeper into that love.
Tak jak widzicie, zajęcia jogi, kolejna sobota, też o godzinie 11 na dachu opery. Szkoda, że nie o 12, bo <laughs> się wyspać nie można w sobotę, a jeszcze trochę zawsze jest rzeczy do zrobienia. Przypominam, że tu obok jest były cmentarz prawosławny, to jest kaplica, nawet dawna pogrzebowa. I to był kiedyś amfiteatr na 7000 osób. No i wskutek różnych przekrętów powstała opera, która ma amfiteatr tutaj na 300 osób tylko. Nielegalna samowola budowlana, bez wystarczającej ilości miejsc parkingowych. To nie wiem, to są jakieś pozostałości właśnie po tym amfiteatrze, gdzie jak widać relaks Polacy osiągają w inny sposób niż przez jogę. Trochę tu pomazane, akaby i tak dalej. Gdzieś tam widziałem wódeczkę. W ogóle na składzie była. Więc tak wam powiem. O, to jest chyba wyjście w ogóle na tereny. Tutaj miał powstać właśnie parking wielopoziomowy z multikinem, bo przypominam, że brakuje około 700 miejsc parkingowych na 1000 osób na widowni, tak mniej więcej można by to określić. Dzisiaj frekwencja też była duża, jak widzę. Darmowe, bezpłatne zajęcia przyciągają swoją atrakcyjnością. Jak widzicie, ile ludzi. No tu piesek na spacerze za panią. A tu dzieci na spacerze. A tu tereny zielone.
A tu jest dawna toaleta przy amfiteatrze. Nieczynna. Też to niezły przekręt. No i tu generalnie widzicie właśnie ten pusty teren, gdzie miało powstać multikino. Teraz czytałem, że w Poznaniu multikino będzie w ogóle rozebrane. Przez internet multikina bankrutują. Coraz mniej widzów. Po co gdzieś tam siedzieć, płacić w dusznej sali, kiedy w domu możecie sobie obejrzeć co chcecie, kiedy chcecie, jak chcecie, z własnym jedzeniem, wygodnie i tak dalej, nie? Więc mamy chaszcze zamiast parkingu wielopoziomowego.